Rozmowa dnia.
A gościem Sygnałów Dnia jest pan Jacek Siewiera, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego przy Kancelarii Prezydenta. Witam bardzo serdecznie. Panie ministrze, dzień dobry.
Dzień dobry, pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, prezydent Joe Biden w okolicach pierwszej rocznicy wybuchu wojny w Polsce, być może na Ukrainie, w naszej części Europy, jako taki dowód na to, że i symbol, że Zachód, Stany Zjednoczone będą stać przy walczącej Ukrainie i będą bronić wschodniej flanki NATO. Na ile możliwy to jest scenariusz?
Wydaje się, że jeśli chodzi o symbol, to głównym symbolem wsparcia była wizyta prezydenta Zełenskiego w Waszyngtonie. I w tym wymiarze symbolicznym tego wsparcia Stany Zjednoczone udzieliły. Na pewno rocznica wybuchu wojny jest również datą niezwykle istotną, symboliczną i na pewno gesty wsparcia różnego rodzaju będą widoczne. Natomiast same scenariusze wizyty, te, o których w mediach informacje po stronie amerykańskiej krążą, są przedmiotem konsultacji, ustaleń. Jeszcze wiele może być na stole.
Jednym słowem, temat jest.
No, zdecydowanie różne warianty są rozważane. Obecność pana prezydenta Bidena zawsze stanowi pewien dowód i wyznacznik również kierunków zainteresowania strategicznego Stanów Zjednoczonych jako państwa, a dziś interes wolnego świata jest na wolnej i suwerennej Ukrainie. Więc oczy całego świata zwrócone są w tę stronę. Natomiast, tak jak mówię, szczegółowe scenariusze mogą być bardzo różne. Jest wojna.
Panie ministrze, no właśnie i na temat wojny również będziemy, a może przede wszystkim będziemy rozmawiać. Decyzja dotycząca udzielenia wsparcia Ukrainie poprzez wysłanie czołgów, no, nie tylko z Polski, ale Polska, można powiedzieć, że rozpoczęła ten temat i była takim liderem też wywierania presji na tych w Europie, którzy delikatnie mówiąc byli mało entuzjastyczni wobec tego pomysłu. Proszę powiedzieć, jak te czołgi mogą zmienić sytuację na wojnie?
W kilku płaszczyznach te czołgi to pewna nowa jakość. Po pierwsze, w zeszłym roku mieliśmy do czynienia, i podkreślam to za każdym razem, z działaniem reaktywnym państw Zachodu, to znaczy dostarczaniem różnego rodzaju uzbrojenia środków rażenia ad hoc, w zależności od tego, w jaki sposób działali Rosjanie, w jaki sposób zmieniała się linia frontu, jakie formy agresji przybierało działanie Federacji Rosyjskiej. Aktualnie zmienia się to podejście i czołgi są tego najlepszym przykładem. To znaczy planujemy pewne działania na wiele miesięcy do przodu. Dostarczenie czołgów to jedno, zapewnienie logistyki, zabezpieczenie serwisowania tego sprzętu, zapewnienie szkolenia załóg, również zapewnienie szkolenia dowódców ze sposobu użycia <clears throat> tego rodzaju uzbrojenia. To jest pewien dowód myślenia w dłuższej perspektywie, nie reagowania na inicjatywę i dążenie do uzyskania przewagi inicjatywy na polu walki ze strony Federacji Rosyjskiej, ale również dostarczanie środków rażenia, środków obrony do tego, aby inicjatywa mogła być po stronie strony ukraińskiej. Same czołgi, bo tej debaty dotyczącej jakości i możliwości wpływu nowoczesnych czołgów typu Challenger, typu Leopard, Abrams na pole walki jest bardzo wiele. Może warto zwrócić uwagę na kilka takich
Mhm.
szczegółów technicznych, które da się wyjaśnić w sposób względnie prosty. To są czołgi, które są w stanie prowadzić walkę w ruchu. W ruchu nie tylko w kolumnie marszowej, ale w ruchu bokiem, pod wieloma kątami. Są w stanie prowadzić ogień, nawiązać walkę z przeciwnikiem, co w czołgach starej generacji radzieckiej jest bardzo trudne. Są to czołgi wyposażone w termowizję i w noktowizję, czyli widzą w nocy cel. Nie są to noktowizory ręczne, którymi można cel podejrzeć, ale do systemu kierowania ogniem trudno wprowadzić te dane. To są czołgi, które mają zintegrowane układy celownicze, również te działające w podczerwieni. Czołgi T-72, czołgi rosyjskie będą widoczne. Co ciekawe, na przykład wieża czołgu Leopard zasilana jest silnikiem elektrycznym. To sprawia, że główny silnik, główna jednostka napędowa może być wyłączona. Czołg ukryty w lesie nie będzie dla czujników termowizyjnych czołgu rosyjskiego widoczny, ale w tym samym czasie może celować, prowadzić obserwacje, nawiązywać walkę.
Rozumiem, że pan minister chce nam pokazać, jaką przewagę mogą zyskać Ukraińcy dzięki tej tej broni.
Tak. Tak.
Ale bo wspomniał pan o tym, że zmieniła się polityka, zmieniło się patrzenie, czyli nie reagujemy na to, co się dzieje i staramy się ratować, gasić pożar, mówiąc tak już kolokwialnie, ale staramy się patrzeć, co się wydarzy i dostosowywać swoją pomoc do tego, co może być.
Tak.
To w takim razie zapytam się, czego się spodziewamy.
Tak. Pani redaktor, cały czas podkreślam tą zdolność do przewidywania i dostosowania pomocy, przede wszystkim gotowość do myślenia w takich kategoriach, bo to jest
Bo na początku tego nie było.
bardzo trudne. Tak, uważam, że na początku tego nie było. To znaczy państwa Zachodu, nie myślę tu o Polsce czy o państwach grupy B9, myślę raczej o państwach zachodniej Europy, liczyły na to, że ten konflikt wygaśnie dosyć szybko, przejdzie znowu w fazę przewlekłą, w jakąś formę.
Ale wygaśnie w taki sposób, że Ukraina, przepraszam, padnie albo częściowo padnie?
Od 2014 roku sytuacja na polu walki nie ulegała istotnym zmianom, a wojna trwała.
To prawda, ale działa się jednak na, powiedzmy, peryferiach Ukrainy, a nie w 10 kilometrów czy 15 od centrum Kijowa.
Tak, i to właśnie nazywam inicjatywą, zresztą nie ja jeden, która decyduje o wygranej bitwie, a później wojnie. Jeżeli tą inicjatywę będzie miał przeciwnik, to Ukraina pozostanie bez szans. Wreszcie jest tak, że swoją pomoc dostosowujemy do warunków, w jakich państwo ukraińskie toczy walkę. Warto podkreślić, że to strona ukraińska musi tą inicjatywę na polu walki przejąć i wykorzystać. Państwa Zachodu nie są stroną tego konfliktu. Państwa Zachodu dostarczają uzbrojenie. Każde państwo to uzbrojenie ma prawo nabyć dowolną drogą. To może być droga kupna, to może być droga nabycia poprzez darowizny, tak jak niejednokrotnie się dzieje, albo leasingu, tak jak dzieje się to teraz.
Panie ministrze, to zapytam w takim razie trochę w innym kontekście, no ale też sprawa dotyczy naszego bezpieczeństwa i sprawa dotyczy Ukrainy. Jak pan ocenia wypowiedź sprzed tygodnia byłego szefa polskiej dyplomacji? Jedna wypowiedź to jest powtórzenie tego, co mówił we wrześniu, czyli Amerykanie wysadzili Nord Stream 2, teraz dodaje nowe szczegóły, że niby Polacy i Ukraińcy mieli w tym jeszcze mieć swój udział i dopowiada, że polski rząd przez pierwsze 10 dni zastanawiał się, czy nie ruszyć na Ukrainę, żeby dokonać rozbioru, w pewnym sensie skorzystać z tego ataku Władimira Putina. Jak pan patrzy na te wypowiedzi? No bo ta pierwsza wypowiedź, kiedy Radosław Sikorski po raz pierwszy komentował eksplozję Nord Stream 2, no ona spotkała się z bardzo ostrą wypowiedzią Rzecznika Białego Domu mówił o tym, że to jest funkcja rosyjskiej propagandy.
Ja pozwoliłem sobie również w mediach społecznościowych nazwać to hat-trickiem, bo oprócz Thank you USA, które przejdzie do historii niechlubnie, był jeszcze incydent, w którym pan europoseł krytykował pana prezydenta za nawiązanie kontaktu z przywódcą Iranu w sprawie dostarczania uzbrojenia. Domagał się szczegółów. Z oczywistych względów realizowaliśmy prośbę prezydenta Ukrainy w tamtym czasie i pan prezydent próbował przekonać stronę teherańską do zaprzestania tych działań. No a tym razem mamy trzecią odsłonę. Wypowiedź jest fatalna. Za każdym razem staje się bohaterem mediów kremlowskich. Stąd też nie rozumiem takiego działania i mówiąc szczerze, jeśli już nawet media przychylne stronie opozycyjnej nazywają to działanie piękną katastrofą, to powinno dać do myślenia autorowi.
No, Donald Tusk mówi, to jest człowiek, który ma wybujały temperament.
Ma też wielkie ambicje. No, w takim wydaniu niewiele z nich przynosi korzyści dla Rzeczypospolitej.
A ja przypominam, że gościem Sygnałów Dnia jest pan minister Jacek Siewiera, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Ciąg dalszy naszej rozmowy już w mediach społecznościowych i na stronie internetowej programu Pierwszego Polskiego Radia. Panie ministrze, sporo się dzieje również w Iranie. No, ja nie wiem, czy można powiedzieć, że w związku z wojną na Ukrainie, ale dziwnym trafem płoną, wybuchają, generalnie ulegają destrukcji zakłady, które produkują drony i różnego rodzaju sprzęt wspierający Rosję na terenie Ukrainy. Jak pan patrzy na te dziwne okoliczności i zdarzenia losu? No, tym bardziej, że Iran też jest w takim dość specyficznym w tej chwili momencie, jeżeli chodzi o protesty społeczne.
Rzeczywiście tak, napięcie społeczne w Iranie jest w stanie wrzenia, nawet jeśli te demonstracje dziś nie są widoczne na ulicach, to poziom tego napięcia jest ogromny, a jednocześnie od wczoraj dowiadujemy się o nowych pożarach, nowych wybuchach, a to w rafinerii, a to w zakładach produkcyjnych związanych z przemysłem zbrojeniowym. Dziś W mediach obecna jest wiadomość o kolejnych uderzeniach z użyciem bezzałogowych statków powietrznych na terytorium Iranu. Co ciekawe, są to ataki dobrze skoordynowane. Nikt do tej pory nie wziął odpowiedzialności za te uderzenia. Są one dobrze przygotowane, precyzyjne, skuteczne. Także niewątpliwie będą one miały istotny wpływ również na politykę zaopatrywania Federacji Rosyjskiej w uzbrojenie w postaci tych dronów Shahid.
A jak ważne jest w tej chwili to zaopatrywanie ze strony Teheranu dla Federacji Rosyjskiej? Bo wszyscy, bardzo wielu ekspertów zastanawia się, jakim jeszcze potencjałem Rosja dysponuje. Zresztą sami Ukraińcy też próbują jakby określić nawet liczbowo, ile to jest rakiet, jakiego typu. No to jak ważne jest uderzenie w Iran dla wojny na Ukrainie?
Pani redaktor, wydaje mi się, że dotknęła pani absolutnie kluczowej kwestii, jeśli chodzi o rozstrzygnięcie dla tej wojny. Mianowicie chodzi o zdolności odtwarzania zasobów zbrojeniowych, zasobów amunicyjnych stron. To jest wojna na wyniszczenie i zgodnie z taką regułą jest prowadzona. Nie liczy się to, ile mamy w magazynie, albo nie aż tak. Nie liczy się tak do końca jakość, zwłaszcza po stronie rosyjskiej. Natomiast liczy się tempo, w jakim jesteśmy w stanie budować rezerwę i zasób, którym możemy wykorzystywać środki rażenia. Taką doktryną kieruje się Federacja Rosyjska w prowadzeniu tej wojny. I w przypadku technologii zbrojeniowych dostarczanych z Iranu, myślimy tu głównie o dronach Shahid 136, pierwszy etap, czyli te zamówienia określonych partii tych dronów po kilkaset sztuk, to były partie testowe, które miały sprawdzić przydatność, skuteczność tych środków rażenia na polu walki. Ona się okazała istotna, bez wątpienia do uderzania z takim terrorystycznym modus operandi na infrastrukturę cywilną. One wystarczają do tego i są skuteczne. Po tej fazie to, czego powinniśmy się obawiać, co stanowi prawdziwe ryzyko, to transfer technologii. Wojna współcześnie przebiega w dużej mierze w oparciu o działania na froncie, ale również o to, w jaki sposób przemysł jest w stanie dostosować się do współczesnego pola walki, jak szybko produkujemy, jakiej jakości, w jakim tempie.
A jak pan ocenia w takim razie, jakie jest...
I obie strony muszą się do tego dostosować.
Jeżeli dochodzi do transferu technologii jakiegokolwiek, to jest to dowód skuteczności danego środka i w tym kontekście na pewno zniszczenie zasobów produkcyjnych po stronie irańskiej jest również uderzeniem w zasoby technologiczne, które będzie miało wpływ na sposób uzbrajania Federacji Rosyjskiej.
To jeszcze przejdźmy.
Ale to jest istotna nauczka również dla Zachodu i tutaj słowa Roba Bauera mają ogromne znaczenie.
Jaka to nauka płynie dokładnie?
Dokładnie taka jak jego przestroga, w której przewodniczący Komitetu Wojskowego NATO zwrócił uwagę, iż państwa Zachodu powinny część swoich zdolności produkcyjnych dostosować do gospodarki, no powiedzmy wojennej, to znaczy swoje zdolności produkcyjne w zakresie amunicji, w zakresie zasobów łączności, wyposażenia, wsparcia logistycznego dostosować do znacznie większej skali i do zbudowania dużych rezerw materiałowych na wypadek przedłużonej wojny.
Jak pan patrzy w takim razie na perspektywę tej wojny, jak pan patrzy na to, ile z nią się możemy zmagać, to jest perspektywa lat, miesięcy?
Znów rozdzieliłbym dwie rzeczy. Wojna bezpośrednio na Ukrainie i zdolność do odzyskania terytoriów przez stronę ukraińską to jest jedna kwestia. Tu pełne wsparcie strony polskiej od pierwszych dni wojny, bez względu na to, co twierdzą niektórzy jeszcze przed wojną. I długo jeszcze takie wsparcie ze strony europejskiej Ukraina będzie otrzymywać, aż uda się zrealizować cele odzyskania terytorium ukraińskiego. I to jest jeden aspekt. Liczę, że główne wydarzenia na polu walki, które będą decydowały o odzyskaniu tych terytoriów, będą miały miejsce w 2023 roku. Natomiast drugą sprawą jest przejście państwa rosyjskiego w tryb gospodarki wojennej. To jest właśnie ten aspekt, o którym przed chwilą mówiliśmy, ale w Federacji Rosyjskiej ta przemiana wiąże się również ze zmianą całej polityki wewnętrznej, przejściem zakładów produkcyjnych na trzyzmianowy tryb pracy, kształceniem młodzieży w trybie konfrontacji z Zachodem, w przekonaniu, że Cały wysiłek państwa skupiony powinien być na realizacji celów wojennych. I to jest niestety perspektywa, która rysuje się na wiele lat. Nikt nie dostrzega żadnych oznak woli czy chęci w aktualnej administracji Federacji Rosyjskiej do tego, by taką drogę porzucić, konfrontacji, myślenia kategoriami wojennymi, myślenia kategoriami przemocowymi. Dlatego właśnie Zachód również powinien zacząć, nie twierdzę, że myśleć kategoriami konfrontacji czy przygotowań wojennych, ale zbudowania zasobów bez wątpienia tak.
Myśli pan, że to jest realne? Ja nie pytam, czy to jest realne technicznie, bo technicznie oczywiście jest. Natomiast czy to jest realne, czy realne jest przekonanie przywódców dzisiejszych państw zachodnich do tego?
Oczywiście. To jest jedyna ważna rzecz, bo przygotowanie gospodarki w zachodnim świecie, w gospodarki wolnorynkowej kierowanej rynkiem i prawem podaży i popytu jest banalnie proste. To znaczy dzisiaj duże zamówienie na amunicję ze strony państwowej w ciągu kilku tygodni jest w stanie wygenerować podaż ze strony producentów, bo tak jest skonstruowany rynek. Natomiast zbudowanie świadomości u przywódców zachodnich, że taki krok powinien zostać wykonany i powinniśmy odtwarzać te rezerwy, powinniśmy zbudować właściwe centra dystrybucji, składowania, logistyki.
Jest dużo trudniejsze niż tworzenie tych rezerw technicznych.
To nie jest tylko faktura, którą można wystawić. To są ogromne logistyczne działania związane z właściwą logistyką składowania środków bojowych, właściwymi drogami jej dystrybucji, przygotowania procedur dystrybucyjnych, więc jest to duże, duże wyzwanie.
No dobrze, ale panie ministrze, to ja zapytam z innej strony, bo ja mam wrażenie, że przynajmniej część przywódców państw zachodnich postrzega przygotowywanie się do ewentualnej sytuacji wieloletniej wojny i konieczności obrony przed Federacją Rosyjską jako zagrożenie związane z eskalacją. Czyli jeżeli my się będziemy przygotowywać, to oni uznają, że my chcemy coś złego zrobić i wobec tego będą jeszcze bardziej agresywni. No, tego typu myślenie, ja nie wiem, czy ono jest w głowie, ale na pewno jest w słowach, chociażby w wypowiedziach kanclerza Niemiec. Ostatnio Olaf Scholz mówił o tym, że on nie pozwoli na to, żeby dozbrajanie Ukrainy było konkursem ofert. Czyli jeżeli ktoś mówi, daliśmy czołgi, pomyślmy o samolotach, tak mówi, to mówi też administracja Stanów Zjednoczonych, to Olaf Scholz mówi, o na pewno nie, żadnych samolotów, bo to tylko eskalacja. I to wdrukowanie w głowę tego no, takiego jakiegoś schematu, że nasza obrona to będzie miała konsekwencję taką, że dojdzie do eskalacji, no zdaje się, że jest niezwykle silne.
Zgadzam się, że taki sposób myślenia jest niezwykle silny. Im bardziej na zachód, tym skłonność do unikania, skonfrontowania się z tą rzeczywistością jest większa. Natomiast w tym konkursie ofert, o którym mówi kanclerz Olaf Scholz, jak w każdym konkursie zwycięzca może być tylko jeden i naszym typem na zwycięzcę jest wolna, suwerenna Ukraina. Ja wolałbym porównanie do zawodów biegów zespołowych. W tych biegach ranking obejmuje każdego startującego. Niestety do klasyfikacji wlicza się również ten ostatni. Myślę, że kanclerz Olaf Scholz powinien mieć świadomość tego, że również ten, kto ostatni przekracza metę, jest w rankingu ujmowany. Sposób, w jaki media obserwują wahanie strony niemieckiej, sposób, w jaki je komentują, powinien wiele dać do myślenia kanclerzowi i wydaje mi się, że budowanie takiej wspólnej koalicji, która jest jednomyślna, jest tutaj sukcesem krajów zachodnich.
No i ja mam wrażenie też, że pan kanclerz, no mimo rzeczywiście kontrowany przez media, ma jednak dość spore oparcie w opinii publicznej niemieckiej niestety, bo jego słowa też trafiają do świadomości wielu Niemców i to widać, no, czy nam się to podoba, czy nie, w badaniach opinii publicznej niemieckiej.
Ten wpływ jest widoczny.
Na koniec, a mamy dosłownie pół minuty.
Ale ostatecznie koalicja powstała i jest efektywna.
Tak, to prawda. To prawda, bo ta sprawa no, nie jest rozstrzygnięta definitywnie, więc to
Także warto postrzegać to może jako proces.
jest pole gry cały czas.
Tak.
Natomiast, panie ministrze, dosłownie pół minuty. Proszę powiedzieć, bo to z naszego punktu widzenia bardzo ważne, czy ofensywa Federacji Rosyjskiej z terenów Białorusi, czyli taka, która miałaby ten charakter odcinający, przynajmniej blokujący częściowo pomoc dla Ukrainy, via Polska, główny szlak tranzytowy wszystkiego, co potrzebne, jest w tej chwili prawdopodobna, czy raczej nie? W perspektywie kilku miesięcy.
Perspektywa, o której możemy mówić, to perspektywa kilkutygodniowa, nie miesięczna. To jest na wojnie sytuacja taktyczna, operacyjna zmienia się zbyt szybko. Natomiast w perspektywie najbliższych tygodni takiego potencjału do uderzenia z kierunku północnego na kierunku kijowskim czy na kierunku lwowskim nie widać. Natomiast obecność rosyjska na terytorium Białorusi jest duża. Widzimy rotację tych jednostek, widzimy jednostki, które przechodzą tam szkolenie, wspólne ćwiczenia i niestety obawiam się, że ta współpraca będzie się zacieśniać.
Bardzo dziękuję. Pan minister Jacek Siewiera, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego w Kancelarii Prezydenta, był gościem Sygnałów Dnia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, panie redaktor, dziękuję państwu.
Była to rozmowa dnia.